Hej, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Mały znalazł sobie zabawę z butelkami plastikowymi, które mu kupuję do picia. Raz je zwala, raz je stawia, raz sobie je przenosi. Stąd tutaj albo stąd gdziekolwiek, bo ja zazwyczaj wkładam je tutaj, ale robię to raz dziennie, bo one są non-stop ruszane i przekładane. Przynajmniej ma taką dodatkową zabawkę z butelek do picia. Ja mu je zamówiłam w takiej większej <laughs> ilości na Allegro, bo znalazłam za dokładnie taką samą cenę, za jaką kupowałam w Biedronce, a było mi dużo bardziej wygodniej kupić to online na Allegro, ze względu na to, że kurier dostarczył mi od razu trzy zgrzewki zaraz pod drzwi. I dzięki temu ja nie musiałam nosić ich i przynosić ze sklepu i też wynosić dwa piętra tutaj do góry, więc super rozwiązanie udało mi się znaleźć. Daj noska, musimy podetrzeć noska. I dzięki temu też mały ma dodatkowe, normalnie plastikowe zabawki, którymi może się bawić. Ale masz brzydkie te smary. Biorę się za uszycie takiej małej rzeczy, która będzie mi bardzo pomocna. Ale normalnie ujęcie. Macie praktycznie wgląd na moje nozdrza. Ej! Nie wolno tych słoików. Tam sobie przekładaj butelki. Tych słoików nie wolno, bo to jest szklane. Chodź. Chodź. Na jakim jesteśmy etapie? O, odkładamy teraz. Okej, super, brawo! Nigdy nie wiadomo, co będzie następnego. No, pięknie poukładałeś. Tak, brawo! Teraz rozwalamy. Oh yeah! E, mały Arnoldinho mnie normalnie w nocy tak ciągnie za włosy, że dzisiaj zabieram się za uszycie właśnie czegoś małego, a mianowicie mam zamiar sobie zrobić taki czepek na głowę, bo powiem wam, wolę wyglądać dziwacznie, aniżeli mieć powyrywane włosy i aniżeli znosić ten ból, jak on mnie centralnie trzyma, ciągnie i trzyma, bo ja w tym momencie muszę też chwycić za jego rękę, naciskać na nią delikatnie i cały czas mu powtarzać: Arnoldinho, przestań, bo mnie to boli. Żeby temu zapobiec, to właśnie mam zamiar uszyć ten czepek. Powinnam to zrobić już dawno temu, już dawno temu o tym myślałam, żeby go kupić, ale stwierdziłam, tak, dzień dobry, gdzie idziesz?
Idziesz gdzie? O, o, cześć. Co tam? Ja to, o, patrzysz na moje włosy, bo mam rozpuszczone. O, <laughs> właśnie. Ale proszę mnie nie ciągnąć, dobrze? I mam zamiar spać w takim czepku codziennie. A jak nie, to zacznę normalnie w ciągu dnia też w takim czepku chodzić. Tylko proszę mnie nie ciągnąć. Tutaj jeszcze nie jest tak źle, jak tu mnie ciągnie na przykład. Albo tutaj. Najgorzej jest, jak ciągnie mnie za te włoski, które mam krótkie, bo one tak mega strasznie bolą, jak się za nie pociągnie. Mhm. Oh yeah. <laughs> I love you. Oprócz kung fu pandy nocnej to jest wyrywanie włosów. Trzy. Trzy, tak, powiedziałeś trzy. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę. Nie mam żadnych specjalnych materiałów, które mogłabym kupić wcześniej, ale po prostu chcę to zrobić, bo mnie to bardzo <laughs> boli przede wszystkim, jak on mnie tak ciągnie. Mam jakąś starą gumkę, ale ona idealnie się nada, bo nie jest ani taka twarda, jest miękka i jak ją też daję dookoła głowy, to nie czuję żadnego ucisku tutaj. A jako materiał będę używała jakiś stary t-shirt. To jest jakiś t-shirt, który ma Batmana na przodzie i chyba w nim w ogóle nie chodziłam ostatniego lata. Daj, proszę mi to oddać. Nie ma w tym żadnej większej filozofii, wytnę po prostu jak największe koło, jakie się da z tego materiału, który tu mam z tyłu. I obszyję to dookoła gumki. I that's it! Gdzie chusteczka, bo smary ci znowu idą. Hmm. Co tam? Mm-mm. Przyszłaś mi pomóc szyć? <laughs> Nie.
A jak jestem w tematyce szycia, w tym roku zamówiłam piękną, to znaczy nie, zaczęło się wszystko od tego, że na te święta chciałam zrobić kilka rzeczy takich wyjątkowych i specjalnych. I jedną z nich było to, że chciałam znaleźć dla mnie i dla Arnolda jakiś taki fajny komplet, który jest dokładnie z dokładnie tego samego materiału. I co? Nie mogłam nic takiego znaleźć. Coś, co byłoby dokładnie, przynajmniej z takiego samego materiału. Dla syna on by mógł mieć na przykład pajaca, a ja bym mogła mieć albo sukienkę, albo też pajaca, albo nie wiem, koszulę i spodnie. Ale nie mogłam centralnie nic takiego znaleźć. Znalazłam coś podobnego na H and M, ale nie były to dokładnie te same materiały i potem się okazało, że jednak nie ma w ogóle rozmiaru osiemdziesiąt sześć dla dziecka, więc to nie wyszło. A potem zdecydowałam, że ze względu na to, że mam umiejętności krawieckie, to że uszyję nam coś takiego i byłam tak mega podekscytowana. Przemierzyłam, ile materiału bym potrzebowała do tego, żeby uszyć pajaca dla małego i pajaca takiego wielkoformatowego dla mnie, bo ja swojego czasu też miałam takiego dużego pajaca, zanim jeszcze byłam w ciąży, zanim miałam takiego pajaca, tylko to był w takim charakterze skandynawskim, jak mieszkałam w Krakowie i stwierdziłam, że uszyję. I zamówiłam, bo znalazłam przepiękną kratkę, taka jaka mi się podobała. I ją zamówiłam. Po kilku dniach okazało się, że z tej kratki zostało tylko i wyłącznie pół metra, a ja potrzebowałam, z tego co dobrze pamiętam, przynajmniej dwa i pół metra. Tam miałam zamówione. No i co? Zamówienie zostało anu. Tak, to by się też to nie spodobało, że tak się stało. Ale przyszły rok obiecuję. Przyszły rok, Arnoldinho, święta, jesień i wy również się na to przygotujcie. Będzie z pełną parą. I cała jesień, czyli mój ulubiony, moja ulubiona pora roku i święta zrobimy tak odjazdowe. Odbijemy sobie po prostu za te wszystkie ostatnie słabsze lata. Będą naprawdę wyśmienite, z dużą ilością nowych wrażeń, do zbudowania wspomnień. Będziemy robić dużo rzeczy. Mam nadzieję, że nic nas nie powstrzyma, przede wszystkim choroba. Dziubeczku. Ej, kochanie moje.
Tak.
Igła.
Tak.
Igła?
Ja zrobię. Wiem, że robię to na kolanie, ale to nie musi być perfekcyjne. Powiedzmy, że to kółko zmieści mi się tu na czachę. <laughs> A co to będzie? Mój ochraniacz. Hmm? Poleciałeś sobie? Znowu to moje włosy. Ciekawa jestem, czy ci się spodobam w tej czapce. Będziesz mi ją chciał wciągać w nocy? Hmm? Wyglądam niesamowicie zabawnie. <laughs> Jak wyglądam? Nie mam włosów. Śmiesznie? <laughs> Nie ma... O, jest jeszcze jedna rzecz, którą on robi. Oprócz tego, że ciągnie mnie za włosy, to jeszcze nie raz widziałam i oprócz tego oczywiście, że robi Kung Fu Pandę, to jeszcze zauważyłam, że jak tak się bardziej mi przygląda i leży koło mnie, to bierze i mi zaczyna po rzęsach jeździć swoimi paluszkami i łapie je. Więc nie wiem, z okularami jeszcze będę spała. Ja idę chyba pana Arnolda odłożyć do łóżka.
Wydaje mi się, że zaśnie. Będę kończyła tego szalonego vloga w takiej oto postaci. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa, to zapraszam Cię do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu już jutro! Pa, kochani wspaniali. Idziemy do łóżeczka? Chodź, idziemy.